Cześć, zapraszam Was dzisiaj do mojego debiutu, jeśli chodzi o ten typ filmu. Tak jak wcześniej wspomniałam w ulubieńcach kosmetycznych, tych ulubieńców niekosmetycznych zamierzam robić tak jakby sezonowo. Teraz obejmuje to czas wakacji, to jest taki jakby dla mnie zamknięty też jakiś moment taki bardzo specyficzny, pewnie coś takiego będzie też na jesień, może na święta, potem na zimę, kto wie, zobaczymy. Tak jak będzie się coś zbierało, co będę stwierdzać, będę uważać, że jest to warte, żeby Wam przekazać, to będę na pewno komunikować. Dlaczego w ogóle stwierdziłam, że takie filmy są fajne? Dlatego, że jest to ogromna garść inspiracji i sama uwielbiam u innych dziewczyn oglądać takie filmy, zarówno ulubieńców i miesięcznych, i ulubieńców miesięcznych, i tych kosmetycznych, i tych niekosmetycznych, dlatego że po prostu potrafię usłyszeć o takich niesamowitych rzeczach, o których wcześniej nie słyszałam, którymi wcześniej się nie interesowałam, a okazały się wielokrotnie takimi, które trafiają bardzo mocno w moje serce i w moje gusta. Dlatego też chciałabym coś przekazać dla Was, coś takiego właśnie niekosmetycznego, no bo głównie przecież same jakieś tam kosmetyczne albo piercingowe rzeczy Wam mówię, więc czemu nie czegoś ciekawego z mojego życia, takiego normalnego, codziennego. Dobra, na dole są oczywiście te takie wszystkie wytyczne i lecimy. Pierwsze to jest film, serial. Jeśli chodzi o kino, to naprawdę kiepsko było ze mną i z Wojtkiem, oczywiście, bo chodzimy razem do kina. Kiepsko było w tym sezonie letnim. Byliśmy na początku wakacji na Wielkim Gatsbym, który był naprawdę, naprawdę niezły. Na pewno bardzo mocno, mocno utkwił mi w pamięci soundtrack, który był bardzo mocno nietypowy i bardzo fajny, bo albo się to pokochało, albo znienawidziło. Jeśli nie widzieliście, koniecznie obejrzyjcie ten film. Po prostu dobry film. Co jeszcze? Jeśli chodzi o seriale, to jednym z niewielu powodów, dla którego w ogóle z Wojtkiem włączamy telewizor, jest obejrzenie codziennie wieczorem na Comedy Central odcinka South Parku, który jest zrobiony z tym takim już dobrym polskim dubbingiem, bez żadnych tam w ogóle, jak to się mówi, że to jest nieśmieszne? Sucharów. Bez sucharów, tak. Bez sucharów, dokładnie. Także tych dorosłych moich widzów, widzki zapraszam <laughs> do obejrzenia South Parka. Myślę, że każdy wie dobrze, o co chodzi i na czym polega humor South Parka. Ja bardzo lubię, bo to jest taki bardzo ostry sarkazm, a ja całkiem sarkastyczna jestem. No, muszę przyznać. Dobra, lecimy dalej. Muzyka. Muzyka to na pewno najnowszy album Moderata. Oczywiście ja te nazwy wypiszę na dole, bo to tak trudno ogarnąć, żeby ze słuchu coś usłyszeć, jeśli danej muzyki nie słyszeliście. Ja słucham wielu gatunków muzyki. Słucham po prostu dobrej muzyki, która wpadnie mi w ucho. Nie dzielę w ogóle nie wartościuję muzyki poprzez jej gatunek, tylko dopiero kiedy ją usłyszę, mogę powiedzieć, czy mi się podoba, czy nie. Wspaniałym debiutem był też Dawid Podsiadło i chciałabym <laughs> bardzo, żeby uczestnicy w ogóle takich talent showów wydawali swoje pierwsze płyty na takim poziomie, bo jeśli ta płyta była, jak wiadomo, zaplanowana, zakontraktowana już z racji wygranej po prostu X Factora, to ja chcę wiedzieć, jaką on nagra płytę, kiedy będzie samodzielny. No, bo może być naprawdę fajnie. Dobra, co tu jeszcze? Mamy jeszcze książka, gazeta, magazyn. E-makijaż, zdecydowanie, ale o tym wiecie, odsyłam też do recenzji, bo porównałam e-makijaż z Make-up Trendy. Jeśli ktokolwiek z Was zna makijażowe gazety, koniecznie powiedzcie, co o nich sądzicie. A jeśli nie, to zapraszam właśnie do tej recenzji porównawczej, bo tam zobaczycie po prostu, w której co jest i też co o tym sądzę, więc można jakoś tam się potem nie tyle, że zasugerować, ale już zobaczyć po prostu, czy tam jest coś wartościowego dla Was na przykład. Dobra, dalej lecimy, dalej lecimy. Gadżet! No i mój gadżet w ogóle ukochany, to mój kochany tablecik, na którego czaiłam się bardzo długo, zbierałam i to takie moje w ogóle, taka moja wielka nagroda i taka wyczekana i w ogóle, bo ten tablet wcale nie jest nowy, to jest Samsung Note. Jak widać, jestem na fejsie. Aha, nie, to mój prywatny face. Ale dostałam wiadomość. Dobra, okej. Bardzo taki w ładnym różowym kubraczku, bo stwierdziłam, że ładnie będzie mu do takiego białego. Także jestem mega zadowolona i tablet jest dla mnie bardzo, bardzo pomocny, w sumie bardziej niż się spodziewałam nawet. Także naprawdę to jest coś, co akurat dla mnie sprawdza się w pracy w ogóle, bo jest moim organizerem i że dużo rzeczy łatwiej jest mi na nim zrobić niż na po prostu małym telefonie, kiedy jestem na mieście, a wszystko, co robię, jakby opiera się też bardzo mocno przez internet i umawianie się i tak dalej, bo mało ludzi dzwoni, dużo ludzi pisze maile. Muszę to robić, muszę być w ciągłym kontakcie, więc tablet mi to świetnie ułatwia. No, laptopa ciężko nosić ze sobą cały czas. Tym bardziej, że ja mam dużego, to nie, to w ogóle go nigdy nie zabieram. Kolejny punkt to zapach. Może to się dla niektórych wydawać dziwne, ale dla mnie zapach jest czymś bardzo ważnym i czymś takim, co mocno mi się kojarzy z danymi chwilami. Jest to dla mnie takie bardzo, bardzo ważne. I u mnie w domu zawsze czymś pachnie i to jest dla mnie taki nieodłączny składnik. I też te zapachy dzielę w zależności od sytuacji, też pór roku i tak dalej. Dlatego są takie zapachy, które teraz z tymi wakacjami będę kojarzyć. Tak samo jak perfumy Roberto Cavalli, te będą po prostu moim zapachem tego lata, totalnie, i pewnie następnego też, bo nie zużyłam przecież całych. To jeśli chodzi o zapach taki dla domu, to wygrywa świeczka, już ją kiedyś pokazywałam, French Baguette z Bath and Body Works. One kosztują po prostu horrendalne 89 zł, ale udało mi się ją kupić na początku wakacji za połowę ceny, więc spoko. I to jest zapach dosłownie tak, jakbyście weszli, tak jakbyście kupili świeżą bagietkę i posmarowali ją takim świeżutkim też masełkiem, takim prawdziwym. To jest cudowny zapach, po prostu cudowny. Ja się rozpływam i niesamowicie żałuję po prostu, że tych świeczek już nie ma. Byłam w Bath ostatnio w Warszawie i nie było ich. I jestem zdruzgotana i to jest dla mnie straszne, bo nawet jakbym chciała, to nie mogę jej kupić w ogóle. Okazało się, że to jest po prostu jakaś tam limitowana edycja. Szkoda strasznie, bo bym zleciła dziewczynom wcześniej, żeby ją zakupiły dla mnie, bo po prostu uwielbiam ją i teraz jak ją zapalam, to w ogóle zostały mi pół. Teraz jak ją zapalam, to zapalam ją w ogóle na pół godziny i gaszę, żeby szybko nie uciekła, żeby mieć na dłużej w ogóle ten zapach. Ale one są na tyle mocne, te świece z Bath, że zapach jest naprawdę intensywny i długotrwały. Także super jakość. Dobra, dalej lecimy. Co jeszcze? Jedzenie. Jeśli chodzi o jedzenie, to te wakacje królują burgery. Z Wojtkiem strasznie zajaraliśmy się burgerami. Obydwoje nie jemy mięsa, więc szukaliśmy też burgerów bezmięsnych. W wielu burgerowniach są właśnie burgery bez mięsa, ale są też miejsca, które robią w ogóle wegetariańskie, nawet wegańskie burgery. I to jest właśnie świetnym miejscem jest Krowarzywa, które jest w Warszawie. Tam mają bodajże 6 albo 7 wersji właśnie wegańskich burgerów. Jest tam mnóstwo, knajpa jest w ogóle malusieńka, ale jest tam mnóstwo ludzi. Bardzo fajny, przyjazny klimat, taki otwarty. No i wspaniałe, wspaniałe jedzenie. Jeszcze lubimy burgery. Ja bardzo lubię burgera z papaja, nie papaja, papaja jako ta postać, ta od szpinaku, a nie papaja jako owoc. Oczywiście, czyli burgera papaj, a nie papaja. Burgera papaj z Barn Burgera, tak. Burgera papaja z Barn Burgera w Warszawie. Tak jest, tam tak za tym taką tą rotundą PKO tam w ulicy. To Karolina to wie, no, to ona tam wszystkich zaprowadzi w ogóle na tą złą drogę. Cudowny burger w pieczywie w wersji w ogóle zdrowej, no bo akurat papaj jest na pieczywie pełnoziarnistym i oczywiście jest tam całkiem, całkiem dużo warzyw. No i w ogóle, także jak jesteście z Warszawy, to koniecznie, koniecznie wpadnijcie i spróbujcie, bo to jest po prostu eksplozja smaków. Dobra, dalej, co jeszcze mamy? Miejsca. Jeśli chodzi o miejsca, to właśnie zdecydowanie polecam, jeśli jesteście z Warszawy, spróbowanie burgera z Krowarzywa. Naprawdę bardzo fajna opcja i naprawdę obiad bez mięsa to naprawdę jest obiad.
Naprawdę da się tym najeść, no niestety. Niestety, nie chodzę cały czas głodna. Co jeszcze? Jeśli chodzi o Wrocław, to bardzo fajna knajpa, Bułka z Masłem, która ma przecudowny, po prostu ogromny ogród. Obsługa jest świetna, mają też trochę jedzenia, mają oczywiście, wiadomo, dużo alkoholi. Menu ich jest ogromne, tak naprawdę knajpa jest czynna od rana do nocy, także to nie jest tylko taka wieczorna imprezownia, tylko właśnie takie miejsce do posiedzenia z dobrą muzyką, o wspaniałym klimacie, no i ten ogromny, wspaniały ogród po prostu. Co tu jeszcze? Wydarzenie. O, ostatnia rzecz, wydarzenie. Razem z Wojtkiem zgodziliśmy się razem, że najważniejszym wydarzeniem koncertowym, jeśli chodzi o to lato, w jakim uczestniczyliśmy oczywiście, było Męskie Granie. Impreza zorganizowana po prostu na najwyższym poziomie. Na najwyższym poziomie. Jeśli chodzi o wykonawców, to po prostu, ach, normalnie miodzio, cudowny skład. Możecie zresztą zobaczyć. Męskie granie niestety już się skończyło, albo właśnie się kończy. Mieliśmy bardzo wielką ochotę, żeby przejechać się na jeszcze jeden koncert, taki sam do innego miasta, ale niestety po prostu te daty, które były, totalnie nie pokrywały się z naszym jakimś tam ewentualnym wolnym, żebyśmy mogli nawet w ten weekend, bo tak dużo pracujemy, po prostu pojechać i bardzo żałujemy. Od tego w ogóle sezonu już nigdy nie zamierzamy przepuścić męskiego grania i być zawsze, bo po prostu, no to było niesamowite, to ciężko jest opisać w ogóle, bo koncerty i takie wielkie wydarzenia to jest coś, co się przeżywa tak mocno jakby indywidualnie i w środku i też fajnie, że można to przeżywać z kimś bliskim. Tak. No, to już by było wszystko. Powiedzcie mi koniecznie, czy są jakieś filmy, książki, czy jakieś miejsca, które uważacie za wartościowe. Koniecznie się tym podzielcie, dzielmy się tym razem, inspirujmy się nawzajem, bo to jest wspaniała rzecz i właśnie dzięki YouTube przecież właśnie możemy to robić. To nie jest tylko, że ja mówię do was, piszcie też do mnie, przecież ja to wszystko czytam i to jest dla mnie mega dla mnie ważne. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. A, no i oczywiście dajcie znać, co sądzicie w ogóle o takim typie filmu, żeby robić tam raz na jakiś czas, na sezon właśnie takich nietypowych ulubieńców. Dzięki, cześć!